Co mają nietoperze do linii kolejowych? Na pierwszy rzut oka temat mógłby się wydawać wręcz abstrakcyjny. Tymczasem wiele linii kolejowych biegnących wzdłuż drzew, lasów czy różnych obiektów kolejowych, często opuszczonych, na których znajdują się liczne przepusty, tunele, mosty, wiadukty czy inne obiekty inżynieryjne, to środowisko bardzo korzystne dla nietoperzy. Zarówno ze względu na tymczasowe ich kryjówki, jak i miejsca siedliska, rozmnażania czy przetrwania zimy. W Polsce badania zachowań nietoperzy przy liniach kolejowych prowadzono w ostatnich latach na ponad dwudziestu obszarach. Dzięki zastosowaniu detektorów ultradźwiękowych, kamery termowizyjnej i psa tropiącego wykazano, że kilkanaście gatunków powszechnie wykorzystuje obiekty kolejowe, w tym mosty i przepusty. Najczęściej służą im one jako dzienne schronienia. Linie kolejowe są dla nietoperzy szlakiem migracji. Wędrują one wzdłuż sieci trakcyjnej oraz pasów zieleni powstałych w pobliżu torów. Dlaczego problem przebywania nietoperzy przy liniach kolejowych jest tak istotny? Mówią o tym stosowne rozporządzenia i przepisy prawne, zarówno w Polsce, jak i w Unii Europejskiej. Chodzi o to, aby ruch pociągów i kolizje ich z nietoperzami nie wpływały na ginięcie poszczególnych gatunków populacji. Wśród występujących około trzydziestu gatunków nietoperzy w Polsce jest nocek, mroczek posrebrzany, mroczek pozłocisty, borowiaczek czy mopek. Dlatego kwestia obecności nietoperzy w obrębie linii kolejowych, a także stosowna ich ochrona, jest to temat istotny. Poza tym należy mieć na uwadze, że gatunki te zostały ujęte jako zagrożone wyginięciem lub ginące. Wpływ kolei na przyrodę jest często rozpatrywany w odniesieniu do inwestycji dotyczących budowy nowych i rewitalizacji istniejących linii kolejowych.
Oddziaływanie to jest często porównywane do wpływu, jaki na przyrodę mają drogi. Transport drogowy różni się jednak od kolejowego w kilku zasadniczych kwestiach: natężenia ruchu i prędkości pojazdów oraz generowanego hałasu, a także w przypadku większości inwestycji drogowych rozległości zajęcia terenu. Oddziaływanie sieci komunikacyjnych ma wpływ na zwierzęta. Może prowadzić do fragmentacji ich siedlisk, trudności w przemieszczaniu się do nich i powstania tak zwanego efektu barierowego. Może prowadzić też do wysokiej śmiertelności zwierząt w wyniku kolizji z pojazdami czy opuszczania lub pogarszania siedlisk wskutek oddziaływania hałasu, światła i zmiany stosunków wodnych. Jednak w przypadku kolei wpływ tych czynników wydaje się być mniejszy niż w przypadku dróg. O ile remonty obiektów kolejowych, które niejednokrotnie są zasiedlone przez nietoperze, mogą istotnie wpływać na ich populację, to sam ruch pociągów ma już wpływ minimalny. Może on jednak oddziaływać na osobniki żerujące lub przelatujące między żerowiskami i kryjówkami, albo odbywające migracje sezonowe. Może wówczas dochodzić do kolizji zwierząt z pociągami. Jeśli nietoperze latają na wysokości jadącego pociągu, co określa się wysokością kolizyjną, narażone są wówczas na śmierć, chyba że wcześniej zareagują na zbliżający się pociąg. Transport kolejowy charakteryzuje się zupełnie innymi czynnikami wpływu na zwierzęta. Odznacza się on przede wszystkim zupełnie inną propagacją hałasu. Pod względem akustycznym pociągi oddziałują chwilowo, czego nie można powiedzieć o ruchu drogowym. Zatem inny jest wpływ na gatunki wykorzystujące podczas polowania słuch. Fala dźwiękowa w przypadku samochodów rozchodzi się z podobną intensywnością w kierunku jazdy i na boki, podczas gdy w przypadku pociągów, zwłaszcza tych towarowych, emisja związana z oddziaływaniem kołoszyna jest znacznie większa na boki niż w kierunku jazdy. Zatem ucieczka przed przejeżdżającym pociągiem może nastąpić później niż przed samochodem, a to zwiększy ryzyko kolizji śmiertelnych. Inna jest również struktura ruchu kolejowego. Większe jego natężenie, zwłaszcza w przypadku pociągów pasażerskich, ma miejsce w dzień, natomiast zdecydowanie niższe jest ono w nocy. W nocy kursują zwłaszcza pociągi towarowe. Pociągi towarowe są również zdecydowanie wolniejsze. Zatem ryzyko generowane przez oba rodzaje transportu będzie też różne. Ze względu na rozmiary i prędkość samochody ciężarowe stanowią większe zagrożenie dla nietoperzy niż auto osobowe. Jeśli chodzi o ruch pociągów pasażerskich, jego natężenie stanowi około dwadzieścia procent dziennego.
Na drogach można powiedzieć, że jest nieco podobnie, aczkolwiek nie jest to regułą, ponieważ często zależy od różnych uwarunkowań.
Inne jest również natężenie ruchu. Na drogach krajowych jest ono liczone w dziesiątkach tysięcy pojazdów na dobę, a na szczególnie uczęszczanych przekracza nawet sto tysięcy. Na większości najbardziej obciążonych ruchem szlakach kolejowych w Polsce liczba pociągów waha się pomiędzy sto a sto pięćdziesiąt na dobę. Jednak takie linie kolejowe to niski odsetek. Zatem ryzyko śmiertelności nietoperzy w obu przypadkach jest inne. W Polsce ponad sześćdziesiąt procent linii kolejowych jest zelektryfikowanych. Infrastruktura ta emituje promieniowanie elektryczne i magnetyczne, wzdłuż którego może odbywać się migracja gatunków o niskim zasięgu echolokacji. Przy drogach tego problemu nie ma. Poza tym kolejowa sieć trakcyjna może wymuszać na nietoperzach przelot na wysokości powyżej jadącego pociągu. Może to wynikać z faktu, że często przemieszczają się one wzdłuż elementów liniowych. Na trasach przelotu nietoperzy nad drogami buduje się charakterystyczne konstrukcje zwane bramownicami, nad którymi ssaki bezpiecznie przelatują. O ile oddziaływanie elektromagnetyczne generowane przez trakcję kolejową nie wpływa znacząco na nietoperze, to nie można tego powiedzieć w przypadku hałasu czy ryzyka kolizji, z uwagi na zbyt duże różnice pomiędzy typami infrastruktury. Za pośrednie pozytywne oddziaływanie linii kolejowych przebiegających przez tereny rolnicze można uznać fakt, że są one dobrym siedliskiem dla karlika malutkiego czy borowca wielkiego. Są one również trasą przelotów różnych gatunków. W okresie migracji i hibernacji nietoperze wykorzystują niektóre przepusty pod torami. Bezpośrednim oddziaływaniem linii kolejowych mogą być kolizje ssaków z pociągami oraz zmniejszenie dla niektórych gatunków ich żerowisk i kryjówek w dziuplach drzew. Redukcja siedlisk wynika zarówno z budowy nowych linii na obszarach leśnych, jak i modernizowania istniejących. Niewielka liczba stwierdzonych kolizji nietoperzy z pociągami może sugerować, że śmiertelność ich w związku z tym jest mała. Nie można tego powiedzieć o drogach, które przecinają odpowiednie dla nietoperzy siedliska i trasy ich przelotu. Badania prowadzone przy dwóch liniach kolejowych w Anglii dały wyniki niejednoznaczne. Przy jednej wykazano spadek aktywności nietoperzy wraz ze zmniejszeniem odległości od linii kolejowej. Jednak takiego efektu nie wykazano przy innych liniach. Podobne badania przeprowadzone przy kilku drogach w Anglii wykazały wysoki wzrost aktywności nietoperzy wraz z oddalaniem się od dróg, co wskazuje silny ich wpływ na żerowanie i przeloty.
Możliwe jest występowanie efektu bariery poprzez fragmentację leśnych żerowisk oraz odstraszające działanie hałasu i oświetlenia, wpływającego na ciągłość korytarzy ekologicznych. Jednak biorąc pod uwagę natężenie i strukturę ruchu kolejowego w porze nocnej, oddziaływanie to może być znikome. Możliwe jest jednak płoszenie zwierząt przez hałas przejeżdżających pociągów, co ograniczy powierzchnię żerowisk gatunków polujących biernie nasłuchujących szumów wytwarzanych przez owady stanowiące pożywienie nietoperzy. Żerowanie może być również zakłócone przez podmuch przejeżdżających pociągów, aczkolwiek światło przy liniach kolejowych nie powinno negatywnie oddziaływać na nietoperze. Linie kolejowe i ich sąsiedztwo na ogół w podobnym stopniu wykorzystywane są przez nietoperze. Dotyczy to siedlisk, które przecina linia i tych występujących na obszarze leśnym. Zatem linie kolejowe pełnią podobną rolę dla nietoperzy co tereny przyległe. Nie wpływają one jednak na wzrost lub spadek aktywności poszczególnych gatunków. O ile borowce, mroczki i niektóre karliki często przemieszczają się i żerują wzdłuż torów, to gatunki żerujące wśród roślinności, takie jak nocki i mopki, unikają ich sąsiedztwa, najprawdopodobniej ze względu na zbyt duży obszar otwarty i nieciągłość drzew rosnących wzdłuż linii. Badania z ostatnich lat potwierdzają zdecydowaną przewagę przelotów nietoperzy powyżej torów kolejowych lub pod nimi. Ssaki te przelatują nad obiektami mostowymi oraz przez przepusty pod torami. Teren kolejowy jest atrakcyjny dla nietoperzy. Wykorzystują one przestrzeń powietrzną nad torami i w bezpośrednim ich sąsiedztwie jako żerowisko. Nietoperze lecą wzdłuż linii kolejowych niezależnie od przecinanych przez nie siedlisk. Stanowią one zatem ważny szlak ich przelotów, a zwłaszcza karlików i borowców. Najwięcej przelotów wzdłuż linii kolejowych ma miejsce znacznie powyżej ich oraz w okolicy zieleni rosnącej wzdłuż torów. Około czterdzieści procent przypadków może dotyczyć przelotów i żerowania na bardzo dużej wysokości. Przy czym przeloty wzdłuż linii na niskiej wysokości i żerowanie w jej okolicy mają często miejsce w maju. Z kolei w lipcu wzrasta ich liczba przy liniach wzdłuż rzek.
W dwa tysiące szesnastym roku prowadzono w niektórych regionach Polski badania odnośnie zachowania i reagowania niektórych gatunków nietoperzy na przejeżdżające pociągi. Wśród badań było obserwowanie gatunku nocka rudego, przeważnie w obrębie mostów i rzek. Okazało się, że gatunek ten nie reaguje na szybkie składy Intercity, które wiadomo potrzebują o wiele, wiele mniej czasu z racji większej szybkości na przejechanie przez dany obiekt. Natomiast nocek rudy opuszczał obiekt żerowiska, czyli no powiedzmy no mosty kolejowe, prawda, podczas przejazdu ciężkich pociągów towarowych. No wiadomo, poziom hałasu jest tutaj o wiele, wiele dłuższy. Pociąg towarowy potrzebuje więcej czasu, żeby przejechać przez dany obiekt. To też nietoperze gwałtownie reagowały. Jaki jest poziom śmiertelności nietoperzy wzdłuż linii kolejowych? Okazuje się, że nie jest zbyt wysoki. No i dobrze, bo cały czas chodzi o to, żeby pociągi, ruch na liniach kolejowych nie wpływał destrukcyjnie na, nie zapominajmy, gatunki, które są objęte w Polsce, zresztą nie tylko w Polsce, ochroną prawną. Śmiertelność nietoperzy oczywiście istnieje, choć w niewielkim stopniu. Ewentualne ich kolizje z pociągami mogą mieć miejsce w pobliżu kolonii rozrodczych oraz no, w okresie wysokiej aktywności żerowej nietoperzy, no i generalnie od połowy lipca do końca września. Jednak y, śmiertelność tych ssaków y, w wyniku kolizji z pociągami nie jest na tyle duża, żeby y, no, stanowiła jakieś poważne zagrożenie dla populacji.
Ssaki te wykorzystują różne obiekty, często opuszczone i bezużyteczne, znajdujące się przy liniach kolejowych. Mogą być to miejsca hibernacji, rozrodu albo przejściowych kryjówek. Nietoperze wykorzystują niekiedy przepusty pod torami kolejowymi, gdzie niejednokrotnie stwierdzono zasiedlenie ich przez nocki rude czy gacki brunatne.
W starych bunkrach czy nieczynnych tunelach kolejowych ssaki często zimują. Jednym z istotnych dla nietoperzy obiektów jest tunel kolejowy w Szklarach na Pogórzu Dynowskim, będący częścią Przeworskiej Kolei Dojazdowej. Stwierdzono w nim nocka dużego, nocka natterera, mroczka późnego, gacka brunatnego i mopka.
Linia kolejowa dziewięćdziesiąt jeden, Rzeszów Zachodni, bocznica. Styczeń. Dzisiaj jest dosyć ciepło, bo trzy stopnie plus i proszę bardzo, mamy tutaj nietoperza. No, klasyczny przykład chowania się w różne szczeliny tych ssaków przy liniach kolejowych i nie tylko zresztą.
W takiej szczelinie jak ta nietoperz potrafi przezimować praktycznie od końca października do marca, bo wtedy jest ich okres hibernacji. No, podczas tego okresu nietoperze obniżają temperaturę ciała do trzydziestu stopni Celsjusza. Bardzo niebezpieczne jest wybudzanie ich w tym okresie, dlatego należy pozostawić je w spokoju.
Nietoperz jest zbawienny dla ludzi, ponieważ no, przynajmniej w przypadku niektórych gatunków ich podstawowym menu są komary. No oczywiście yy, żywią się one wieloma innymi owadami. Ten nietoperz jest tutaj jeden, no ale to oznacza prawdopodobnie, że gdzieś w pobliżu musi być ich więcej. No, takim miejscem jest na przykład na Podkarpaciu tunel w Szklarach, gdzie od wielu lat hibernują nietoperze. Nie tylko zresztą hibernują, aczkolwiek ostatnio y, trudno coś na ten temat więcej powiedzieć, ponieważ y, w tunelu panuje przeciąg. Nie ma z jednej strony drzwi i w związku z tym nie wiadomo, czy nietoperze się stamtąd nie wyniosły. No w każdym razie widzę, że nietoperz od pewnego czasu odpoczywa, więc ja dam mu spokój.
Obserwacje wykazały, że obiekty związane z obsługą ruchu kolejowego, w tym nastawnie, budki dróżników, budynki stacji, przepusty i inne obiekty inżynierskie, są bardzo cennymi siedliskami różnych gatunków nietoperzy. Najprawdopodobniej adaptują się one do hałasu i drgań generowanych przez ruch pociągów, a śmiertelność jest nieznacząca. Brak do nich dostępu osób postronnych, jak również liczne szpary, czynią te miejsca cennymi dla nietoperzy. Dotyczy to jednak niemal wyłącznie obiektów, które od wielu lat nie były remontowane. Przeloty nietoperzy wzdłuż torów bez istotnego ryzyka kolizji potwierdzają ważną funkcję sieci linii kolejowych dla tych zwierząt. Sieć ta może stanowić jeden z istotnych w skali kraju szlaków przemieszczania nietoperzy, wzdłuż którego położone są liczne obiekty mogące być miejscem dziennego schronienia. Zatem sieć linii kolejowych z okoliczną infrastrukturą jest istotna w kontekście ochrony nietoperzy w Polsce. Funkcja ta powinna być zachowana również podczas prowadzenia prac modernizacyjnych. Niepodejmowanie przez wiele lat, zwłaszcza na przełomie dwudziestego i dwudziestego pierwszego wieku takich prac na kolei, stworzyło dogodne warunki siedliskowe dla nietoperzy w sąsiedztwie torów. Zatem obszary kolejowe w ostatnich latach były miejscem rozrodu tych ssaków. W świetle inwestycji kluczowym wyzwaniem wydaje się takie prowadzenie prac modernizacyjnych, które nie spowoduje negatywnego oddziaływania na nietoperze. Utrata chociażby jednej kolonii wydaje się być o wiele większą stratą dla lokalnej populacji niż cała śmiertelność nietoperzy na obszarze podległym jednemu zakładowi linii kolejowych.
Nietoperze wykorzystują linie kolejowe jako szlaki migracyjne. Ssaki te migrują wzdłuż trakcji, zieleni i ekotonu stworzonego przez budowę linii. U gatunków typowo leśnych, żerujących wzdłuż roślinności, kolej nie pełni takiej funkcji albo jest ona znacznie mniejsza, co wiąże się z brakiem leśnych żerowisk i nieprzerwanych elementów liniowych, których ciągłość jest szczególnie istotna dla nietoperzy. Udział zachowań kolizyjnych w stosunku do aktywności ssaków na terenie kolejowym jest niewielki, a zatem ich śmiertelność jest niższa niż w przypadku dróg. Również eksploatacja linii kolejowych nie ma negatywnego wpływu na występowanie nietoperzy.